Dzień dobry. Czy wolno filmować kursantów podczas szkoleń PADI? Wszystko zależy od tego, na jakim oni są poziomie. Standardy PADI mówią wyraźnie, że nie wolno tego robić w jednym przypadku, a jest to Discover Scuba Diving. Uzasadnienie jest takie, że podczas programu Discover Scuba Diving, gdzie mamy do czynienia z osobami z zerowym doświadczeniem, instruktor musi całą swoją uwagę poświęcać kursantom. Jakiekolwiek rozproszenie nie powinno mieć miejsca. Więc w trakcie programu Discover Scuba Diving instruktorowi nie wolno jednocześnie prowadzić nadzoru i filmować. Jeżeli chodzi o pozostałe kursy PADI, to tutaj ma to dwa aspekty. Jeden to już wspomniany nadzór, a drugie wartość edukacyjna. Jeżeli mówimy o nadzorze, to pamiętajcie, że takie filmowanie nie powinno nigdy zakłócać waszej możliwości sprawowania pełnego nadzoru nad kursantami. I co tutaj mam na myśli? Jeżeli mówimy na przykład o kursie Advance'a i o ćwiczeniu zawiśnięcie w toni w ramach nurkowania doskonała pływalność zerowa, to pewnie bez żadnego problemu z kursantami na tym poziomie, mając stałe punkty odniesienia, takie chociażby jak lina czy platforma, możemy pozwolić sobie na filmowanie kursantów w trakcie wykonywania zawiśnięcia w toni. Ale już jeżeli mówimy na przykład o kursie O W D, w sytuacji, że instruktor ma czterech kursantów do nadzoru i w ograniczonej widoczności nadzoruje ćwiczenie zdjęcie, założenie maski, to pewnie nie jest to najlepszy pomysł, żeby jednocześnie tych kursantów filmować, bo może to zmniejszać naszą możliwość nadzoru. Czyli jeżeli filmujemy kursantów, nie powinno w żaden sposób to zaburzać naszej możliwości po pierwsze nadzoru, po drugie spełnienia norm zaliczeniowych przez kursantów. Bo pamiętajmy, że często w sytuacji filmowania koncentrujemy się na ekranie, a nie na tym, co faktycznie kursanci wykonują. No to tutaj zawsze pojawia się dodatkowe pytanie, a co jeżeli chodzi o kamery montowane na głowie? W większości przypadków taka kamera zamontowana na głowie nurka, na masce, nie będzie stanowiła elementu, który zaburza nam możliwość kontroli, ale znany jest tu akurat jeden przypadek, gdzie instruktor, wiedząc, że ma taką kamerę na głowie, w trakcie sprawowania nadzoru nad zajęciami Przy dużej rybie i ładnej, która przepływała obok, odwrócił się od kursantów, chcąc filmować jednocześnie tę rybę. No i niestety za jego plecami wydarzyła się sytuacja awaryjna. Więc tak jak powiedziałem, oprócz stricte standardów ma tutaj też zastosowanie zdrowy rozsądek. To teraz o wartości edukacyjnej tych filmów, które kręcimy. Moim zdaniem im wyższy poziom kursanta, tym większa jego samoświadomość, więc większa, większy sens ma zastosowanie wideo jako materiału edukacyjnego. Bo jeżeli mówimy o na przykład kursie Rescue, Dive Mastera czy szkoleniach technicznych, to bardzo często kursant ma bardzo wysoki poziom samoświadomości i już oglądając materiał wideo z kursantem e, czy z instruktorem podczas mm, omówienia końcowego, jest w stanie wyciągnąć z tego bardzo dużo. Jest w stanie po prostu zobaczyć siebie pod wodą, zobaczyć samodzielnie błąd, który wykonywał, czy instruktor jest w stanie z nim bardzo szczegółowo jakiś tam konkretny błąd omówić. W przypadku niższych kursów, a już szczególnie kursu O W D, osobiście uważam, że zastosowanie materiału wideo jako narzędzia, które pomaga w omówieniu końcowym, nie jest aż tak konieczne, z tego względu, że samoświadomość tych nurków na, na, na tym poziomie jest na tyle niska, że wystarczy, że my będziemy omawiać z nimi te błędy, które wystąpiły. To wcale nie znaczy, że nie można tego materiału zastosować, ale moje osobiste doświadczenie pokazuje, że im wyższy poziom kursantów, tym większe, e, większy sens zastosowania e, właśnie materiału wideo jako narzędzia do omówienia końcowego. Czyli podsumowując, wolno filmować, z drobnymi wyjątkami, program Discover Scuba Diving, ale trzeba pamiętać o tym, że nie można, nie może to w żaden sposób zaburzać naszej możliwości nadzoru bądź sprawdzenia, czy kursanci spełniają normy zaliczeniowe. Dziękuję.